Jesteśmy w czwórkę, mamy 4 bagaże i przyjechała nasza taksówka. Pan chyba jest załamany troszeczkę.
Baila, baila conmigo, que yo al paso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos. Solo tú me sigues al ritmo de la pista y yo me veo como chica de revista. Baby, conmigo a ti se te va la vista. Puedo quemarte solo con una pizca. Arriba y abajo. Uy, ay.
Idziemy. Weszliśmy. Jesteś tu, Jakub. <laughs> Pan nas nie chciał zabrać, negocjował z nami twardo. Troszkę wyszło na jego korzyść, ale i tak jest okej. Ale już nie chcieliśmy czekać na kolejną taksówkę, bo takie trochę zadupie. I nie chcieli nas stąd brać nikt. Więc jest git.
Mamy podobne to co
Dojechaliśmy do Palomino. Troszeczkę tutaj było kontrowersji z naszą podróżą, bo na początku nas, no, mocno z nami negocjował, na to się nie zdziwiliśmy. Później przyjechał kawałek, zatankował za 30 i zatrzymał się trochę dalej. I kombinował z kartą, zmieniał kartę.
Hola, me manda el número. Hola, pues.
Zatrzymaliśmy się na stacji, zmienia numer i nie wiemy, o co chodzi. I tutaj nas dowiózł do Palomino, <laughs> cud, że dojechaliśmy, bo tak to auto katował. Taki malutki Hyundai i10, naszą czwórką z bagażami jeszcze. To pod górkę tak go na dwójce piłował, że nie szło. I dowiózł nas do Palomino i zauważył policję. I było widać, że strasznie jakiś wystraszony, nie chce dalej jechać. Tam idziemy ostatni kilometr pieszo. Mówiliśmy mu już szyki, żeby nas tu wysadził, żeby też nie miał problemów. Jakiś starszy pan jeszcze by miał problem przez jakąś głupotę. Nie wiemy, czy musiał zmienić kartę SIM, że jakby na lewo od nas chciał zabrać, czy o co chodzi. A, nie mam włączonego mikrofonu. No, ale mam go w ręce. Pełno małych kurczaczków. A nie wiedzieliśmy, skąd kurczaka zabrać, jak byliśmy tam. To by nie było takiego problemu. Tu jest nasz hotel. Nie tu? Może tu też nie? Tutaj jest. Ładnie wygląda bardzo. Patrzcie, jak mi buty wyprali w pralni. Zgubili mi wkładki, ale już znalazłem. Tutaj jest nasz pokój. Malutki. Największy problem z tymi plecakami jest taki, że wszędzie jest syf zawsze prawie. A tak to git. I tu jest toaleta.
Nie mamy klimatyzacji niestety. Ale tak to jest git. Karolina już jest pobrudziona. Z drugiej strony bardziej widać. Tak, jeszcze nie jest źle chyba. Tutaj jest sklepik obok nas. <laughs> I chyba centrum. Chyba taki rynek tu jest. I idziemy na plażę. Patrzcie, jaki chałupka tam jest. No bogato też tutaj żyje. Ale ja patrzcie, jaka zarąbista drabina. Jedna jest większa część i mniejsza. To jest jakby taka składana drabina bambusowa. Byłem zapłacić w restauracji. No i pytam Karoliny, jak jest po hiszpańsku, ile mam zapłacić i nie umiem po hiszpańsku. No i skończyło się tak, że z 10 minut stałem przy barze. Się mnie pyta, skąd jestem. Ja mówię, że z Polski. On do mnie, dzień dobry. I się pytam, czy dużo to jest Polaków, bo byłem w szoku, że mówi po polsku. Mówi, że prawie w ogóle. Ale że pracował w Londynie z tą dziewczyną, co tam była barmanką. I później z nimi popowiadałem właśnie o tym życiu tutaj, o Kolumbii, gdzie byliśmy. Poleciał nam też takie miejscówki, kilka takich ciekawych w Tayrona Parku.
Tayrona.
Tayrona, <laughs> Tayrona, lokowanie produktu Taurona. I mówił, że przeprowadził się tutaj za tym życiem, za tym spokojem, który tu jest, że nie ma takiego pokoju, pogoni za wszystkim, tylko po prostu chillują sobie i żyją, korzystają. No, ale jest pięknie.
Wychodzimy właśnie z plaży. Jesteśmy tutaj od kilku godzin, więc zrobiło się nam ciemno. Ale idziemy na taką jedną tutaj główną ulicę, jedną jedyną, z restauracjami, z fajnymi knajpkami, barami. No i zobaczymy. Na razie jest fajny klimacik, taki hipstersko-hipisowski. Bardzo pusto jest wszędzie. No też nie ma sezonu tak naprawdę. Ale też dużo osób jeszcze siedziało po prostu sobie nad morzem.
O, free shot! <laughs> Sounds good!
Co tam było?
Free shot.
Free shot?
Słyszałeś, Jakub? Najlepsze burgery oferują free shoty.
Shoty?
No.
Pani mnie tu strasznie polubiła i przychodzi do mnie i mówi do mnie po hiszpańsku. Jestem taki dumny, normalnie się obok mnie opiera. Jesteśmy ziomeczki, a to wszystko dzięki temu, że spytałem jej, czy ten sok, co to za sok. A ona powiedziała, że jest dobry, a ja powiedziałem, to super. I sobie go wziąłem.
Kamil jest bardzo podatny na wpływy.
Tak, jestem podatny na wpływy, a dzięki temu mam koleżankę super. Jesteśmy takie ziomki. Tylko do mnie mówi, a ja nic nie rozumiem, wtedy się patrzę na Karolinę. Mam znowu nowego ziomka z meksykańskiej knajpy, Francesco. Przedstawiliśmy się sobie, jesteśmy też koledzy. No, lubię tę miejscowość, lubię, lubię. Przepiękne ulice tu są. Nie wiem, czy to jest ten jakiś hotelu? Czy taki super park tu jest? No właśnie, tu jest sklep normalnie, nie? Tu jest barek. To jest chyba taki fajny park. A, no czyli może taki klimacik tu robią? Normalnie ognisko się pali. Ale wypas. Okazało się, że tamto coś to jest taki piękny park. Wracamy sobie do hotelu. Ej, takim ogniskiem grillem? Nie. Jest zgniłe mango i wszędzie co chwilę czuć zgniłe mango. Niesamowite. Ludzie mnie zaczepiali i po prostu goście się powiedzieli, jak mam na imię. I tam mnie słuchać. I tyle. I był szczęśliwy, że mam się dobrze. Idę na śniadanko. Patrzcie, jakie są ładne rysunki. Niesamowite. Jest 7:30, Karolina pracuje. Ja sobie <laughs> zarezerwowałem wycieczkę motocyklową. A Karolina tutaj sobie pracuje.
W takim otoczeniu można pracować, tylko musiałam się cała spsikać mugą, bo jest <laughs> wpis do komarów. Ale generalnie fajnie. Miałam problem z kilkoma stronami, ale już rozwiązałam, myślę, ten problem i będę mogła sobie pracować dalej. Pracuję od 5 w ogóle, ale mam jeszcze chyba lekkiego jetlaga, więc nie jestem w ogóle zmęczona. I jest fajnie, kotki mi tu towarzyszą, mamy 3 kotki. Tylko boję się, że zostanę zabita zaraz przez mango, bo co chwilę spadają i tak bardzo mocno się roztrzaskują o ziemię.
Przed chwilą tutaj dosłownie spadło mango. Odbiło się od
Jestem mokra od tego.
tego dachu. O, i tu wylądowało, dobrze, że wyleciało na tamtą stronę. Chyba będziesz musiała zmienić swoje miejsce pracy.
Ale tu jest wszędzie mangowce są.
Pani nam przyniosła śniadanko i wygląda to lepiej niż w poprzednich. <laughs> Zawsze codziennie jest jajecznica, ale i tak jest super. Siedzimy sobie tutaj w jakby, nie wiem, czy to jest restauracja hotelowa, czy jak to nazwać. Tam jest jeszcze taki mini barek, można sobie kupić wodę, kolę, czy też drinka. Woda kosztuje 3 zł, kola 4.
Piwo 5, a drink 12 zł jakoś. Także ceny też tu mają strasznie dobre. Jeśli chodzi o takie napoje w hotelach, to jestem w szoku, że w ogóle to jakby no nie doliczałem sobie zbyt dużej prowizji. O cholera. No słodka ta jajecznica. Aha, bez z miodem. Z tego. Zmieniamy lokalizację. Idziemy pracować. Tu jest mały kitku. A tu jest świnia. Dobrze idę? Tam Natalia, nie ma, nie mijaj kitka, tylko tutaj świnkę pogłaszcz. Z tego co wyczytałem, jest to jedna z najdłuższych plaż w Kolumbii i no jest faktycznie gdzie chodzić. Jest bardzo ładna. Oprócz tych opon, ale nawet mogą być. <laughs> Reszta to rekompensuje.
W okolicach lat 2000 miasteczko Palomino miało bardzo duży problem z handlowali tutaj handlarze, którzy zmuszali także lokalnych mieszkańców do handlowania głównie Natomiast już od 2010 roku to się wszystko zmieniło i Palomino jest teraz miasteczkiem turystycznym i rozwija się coraz bardziej jako właśnie takie miasteczko przyjazne dla turystów, dla podróżników.
Przez to, że miasteczko od 2010 roku jest coraz bardziej turystyczne, powstają tutaj duże hotele, a miasto nie jest na to jeszcze gotowe, ponieważ ani nie ma tutaj służby zdrowia, ani nie ma tutaj za bardzo rozwiniętej sieci kanalizacji. Jest tutaj kładziony duży nacisk przez mieszkańców na zrównoważony rozwój, ale no nie do końca to się udaje. Ale no starałem się tego pilnować i walczyć z tą kolonizacją, czy jak to tam nazwać. Nie kolonizacją? Tego tak nie wolno nazwać. Oprócz tego, że przez rozwój turystyki mieszkańcy borykają się z dużym podziałem społecznym, to jednym z największych problemów tutaj są powodzie, które są tutaj przez huragany, przechodząc tam troszeczkę dalej, ale ma to jakiś wpływ na podniesienie się poziomu wody tutaj, przez co zalewa Palomino i bardzo podmywa plażę. Tutaj to też widać, że z każdym rokiem są coraz mniejsze plaże.
W Tajlandii braliśmy tylko deski i tak samo w Wietnamie, ale tutaj są dosyć duże fale i Kamil stwierdził, że chciałby spróbować z instruktorem, więc wziął sobie teraz godzinną lekcję za 120 tysięcy pesos kolumbijskich, gdzie sobie teraz ćwiczył na piasku, a później pójdą na te mniejsze tutaj białe fale. Ten pan ma niesamowicie białe zęby. <laughs> Fajny bar.
Rewelacyjny bar.
Fajna pani bardzo.
Naprawdę.
Przyjechała tutaj z Bogoty, osiedliła się. Prawdopodobnie się chce przeprowadzić do Wiednia. Jedzenie dzisiaj jedliśmy pierwszy raz, ale też było bardzo dobre. Polecam.
Wonderful idea.
Español, po hiszpańsku.
Tenemos idea perfecta. <laughs> Sí, claro.
<laughs> Muy bien, muy bien.
Mojito, dos mojitos, but para pero ron doble.
Bat.
Con rondón. Ok, perfecto.
Por favor.
Bueno, perfecto.
<laughs> Por favor.
And for hermanas, para ellas, sí.
Y para ellas, ajá.
Co jeszcze? Mojito también, but normal.
Normal. Perfecto, muchas gracias.
Gracias.
Bien, excelente.
<laughs>
Gracias.
Listo, ya regreso, chicos.
Czuję się jak w Spartakusie. W Gladiatorze. Bo taka pszenica mi po dłoniach puszcza. Wygłupiałem. To były tylko wygłupy. Nie popatrz się do góry, to poczujesz taki spokój od tego.
Hello guys, ¿a dónde van?
Free shots, yes?
Free shot, yeah, free shot, happy hour. Happy hour, amiga.
Gracias.
Ale ludzi dzisiaj.
No.
Widać, że sobota.
Gracias. Fiesta.
Rico, variedad de comida por aquí, hamburguesas, comida rápida, lasaña.
Gracias, gracias.
En vivo y directo.
Wszędzie tu mam znajomych, wam powiem. Wszyscy są moi koledzy. Dzięki mojemu hiszpańskiemu. Hola, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9. Znowu zgubiłem 6.
Nie mają tu łazienki.
Kurwa, ciasno mi tu.
Puszka do
<laughs> A się skopciło. Pablo do mnie przyszedł. <laughs> Pablo. To Pablo czy Jakub?
Karolina ma bowla. Ja miałem sushi. Z Natalią sobie jedliśmy. Zapomniałem nagrać. Zjedliśmy sobie. Było okej po prostu. Ale były super piecki. I tak, spytam pani skąd jest, bo nie wyglądała nam na tutejszą. I przeprowadziła się tu z Hiszpanii. Razem z Pablo.
Ze swoją miłością.
Za swoją miłością, za chłopem z Kolumbii. Z Palomino. I drugi piesek był z Palomino stąd. Było. Idziemy koło tego domu po prawej stronie. Już chodziliśmy o każdej godzinie. I kuźwa dalej grają w karty. Za każdym razem jak przychodzimy, to oni grają w karty. I nawoływali nas tam do baru, żebyśmy przyszli coś zjeść. I wołali na mnie lasagna. Że jestem ubrany jak... I coś po włosku mówili do mnie. Przyjechali po nas, panowie.
Kolejnego dnia zaplanowaliśmy spływ na dętkach po rzece. Naszym transportem okazały się motocykle z kierowcami, którzy jechali delikatnie mówiąc dość ryzykownie. Trochę adrenaliny złapaliśmy, szczególnie kiedy mój kierowca nagle odbił w inną stronę niż reszta, a chwilę później prawie wjechaliśmy komuś pod koła.
Biedna Natalia. Biedna Natalia. Ja nie wiem, czy Natalia przyjedzie, ona zajdzie mu. Tak myślę. Natalia, obstawiałem, że mu zejdziesz z tego motora. Nie sądziłem, że ty się tu spotkasz jakaś czerwona biedna. No, to jest nawet to fajne.
Ej, krokodyl! Co się boicie? Żartowałam.
Karolina czytała krokodyle i Chad jej powiedział, żeby mu nie robić zdjęcia z flashem, jak go zobaczymy. To jest przewodnik w wieku przedszkolnym.
Bardzo fajny jest, ja go lubię.
Ale podoba mi się, że nie jest za szybko, że tak <laughs> powoli płynie.
Karolina się go spytała, czy są tu krokodyle.
Spytaj, czy serio, Karolina.
A on powiedział, że tak. <laughs> I tak ze spokojem to powiedział.
Powiedz, co się właśnie stało.
Super, super wycieczka. Na tubingu, czyli spływie na dętkach. I wczoraj to spontanicznie zarezerwowaliśmy. Dogadaliśmy się, że o 9 nas gościu weźmie z hotelu. I przyjechali po nas w czterech motorkach. I zero informacji. Dali nam dętki. Po prostu domyśliliśmy się, że trzeba wsiąść na motor. Wywieźli nas do tam gdzieś daleko. W międzyczasie się jeszcze raz jechały te motory. Gdzieś każdy jechał inną drogą. Droga to była tragedia. Strasznie się bałem jechać z nim. Karolina prawie wderzyła na czołówkę. Wderzyła nas, do Karoliny prawie na skrzyżowanie wderzyli, do Natalii prawie na czołówkę. Gościu normalnie jechał pod prąd drogą i jechał na czołówkę na inne auto.
I my jeszcze w międzyczasie prawie przejechaliśmy kurę.
Tak. I teraz płynęliśmy z tym gościem, co nie wiem, miał 10 lat, 12. I dopłynęliśmy tutaj właśnie do wyjścia. I zero informacji, po prostu polecił nam restaurację, gdzie można zjeść. <laughs> Jakbyśmy wczoraj z Jakubem nie byli się przejść na spacerze, to byśmy nie mieli pojęcia, gdzie jesteśmy. A my nie wzięliśmy telefonu w ogóle z Karoliną. <laughs> Jakub z Natalią ma, to byśmy się znaleźli gdzieś na mapie, ale tak zero informacji, po prostu nas wysadziły <laughs> i radźcie sobie. Zarobiliście.
Polecajka wycieczki. Zmierzamy na obiad do cevicherii. No i tutaj podobno jest najlepsza cevicheria w całym Palomino. Kuchnia jest podobno w salonie u jakichś państwa, więc powinno być dobre jedzonko lokalne.
Ceviche to popularne w Ameryce Łacińskiej danie z surowej ryby lub krewetek marynowanych w soku z limonki, często z cebulą, kolendrą i ostrą papryczką. Kwas cytrusowy z soku z limonki powoduje tak zwaną denaturację białka. Białka w rybie ścinają się, zmieniają strukturę i kolor, dzięki czemu mięso wygląda jak ugotowane, choć w rzeczywistości nie było podgrzewane. Dlatego można jeść ceviche na surowo.
Bardzo dobra. Ale odważne, odważne miejsce na surową rybę. A to masz coś oprócz krewetek jeszcze?
Tak, rybę.
Jaką rybę? Nie wiesz?
Nie wiem.
Tutaj jest ten super park, gdzie jest ognisko w nocy i bardzo ładne sklepy tu są i restauracje. No, muszę przyznać, że Palomino to jedno chyba z moich ulubionych miast na świecie. Cały czas nie wiem, co wolę, czy Palomino, czy Koh Tao, ale no jest to super. Jakbym mógł, to bym tutaj został dłużej z chęcią. Bardzo mi się tutaj podoba, jeśli chodzi o wygląd miasteczka, o styl życia ludzi i no i w ogóle jest to super. I okej, cenowo.
Wieczorem udaliśmy się na plażę, gdzie trafiliśmy na małą imprezę, ale tylko popatrzyliśmy i ruszyliśmy dalej. Nagle podbiegła do nas pewna pani i wciągnęła nas w ekspresową lekcję twerkingu.
Będziemy się uczyć twerkować. I bardzo dużo ludzi się nagle wzięło.
Nie jest takie proste, jak mi się wydawało.
Twerk, twerk, ay, twerk. Do the mathematical calculation, division, me see pretty girl in every nation. Fusion, nachanganya sheng na Jamaican, elephant, ndovu hiyo ndo implication. Hatubagui, tuko pan African, Makex na kimbiza na imetoka Japan. Saa ingine feature white niko ndani ya Nissan. Kiomoka nichukue bima tuingie Ujeruman. Ay, twerk, pum pum, twerk, petite girl, twerk, Italian, twerk, Asian, twerk, Ethiopian, twerk, Jamaican.
Jak tam, aha? Tak z twerkingu to panią dobrze idzie? Nagraj mnie. Musi się rozluźnić. Dobrze. Jeszcze troszkę i się uda. Byliśmy na burgerze, był przepyszny. Bardzo dobry. Już byliśmy tam drugi raz. <laughs> Ja tam mam ksywkę Mister Lasagna, jak przychodzę, to mnie wołają.
Tak, bo myślę, że Kamil jest Włochem.
Myślę, że jestem Włochem. A Karolina chcieliśmy zostawić napiwek takiej dziewczynce w sumie, co nas obsługiwała. I teraz ta dziewczynka ma pseudonim La Chica Pequeña, tak?
Tak, mała dziewczynka.
Karolina chciała, szukaliśmy tej dziewczynki, żeby zostawić napiwek, co nas obsługiwała. I spytaliśmy obsługę, gdzie ona jest. I strasznie się im spodobało ta ksywka, więc chyba teraz ta dziewczynka też będzie miała pseudonim.
W Palomino spędziliśmy w sumie 6 dni. W międzyczasie mieliśmy odwiedzić Park Tayrona, ale okazało się, że akurat w tym czasie go zamknęli. Dzieje się tak kilka razy w roku, żeby natura mogła odpocząć, a rdzennym społecznościom dać przestrzeń na rytuały. Warto więc mieć to na uwadze. My zorganizowaliśmy sobie w związku z tym inne atrakcje, ale o tym opowiemy już w kolejnym odcinku.